Dobry wieczór Państwu. W telewizyjnym programie Nowego Dziennika witają Państwa Zuzanna Ducka-Lubas
I Aleksandra Słabisz.
Drodzy Państwo, nasz dzisiejszy gość jest nietuzinkowy, zresztą jak wszyscy nasi goście, ale tutaj będziemy mieć do czynienia ze sztuką, której aktorzy mówią po polsku. Są to Amerykanie, są to na dokładkę gwiazdy.
Proszę Państwa, naszym gościem dzisiaj jest Paulina Kusiak, która od kilku miesięcy uczy gwiazdy, gwiazdy Broadwayu, gwiazdy scen amerykańskich, języka polskiego, dlatego że te gwiazdy mówią po polsku w jednej ze sztuk, którą będziemy niedługo mogli obejrzeć na Manhattanie.
Hollywood.
Witam Cię, Paulino, w naszym programie.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Może powiesz nam troszeczkę, jaka to jest sztuka? Kto jest jej autorem, o czym ona opowiada?
Autorem sztuki jest Jessy Eisenberg.
Znany z filmu
Social Network.
Social Network, tak jako główna właśnie postać założyciela Facebooka, tak, <laughs> bardzo znana osoba.
Social Network, prawda? Czyli bardzo znana osoba właściwie dla kinomanów.
Tak, jak się niedawno dowiedziałam, Jesse pochodzi z Polski. Z jego rodzina już, prawda, pokolenia, pokolenia temu, z województwa lubelskiego, czyli tak również moje kresowe okolice. Tytułem sztuki jest The Revisionist. Jesse gra w sztuce Dawida. Dawid mieszka w Nowym Jorku, jest pisarzem i odwiedza w Polsce swoją kuzynkę Marię, którą, tak,
Którą gra gwiazda scen teatralnych i filmowych, obecna na srebrnym i złotym ekranie od, no powiedzmy sobie szczerze, dziesięcioleci, czyli Vanessa Redgrave.
<laughs> tak, którą gra Vanessa Redgrave. I sztuka odbywa się, akcja sztuki odbywa się w Szczecinie. Jesse jako Dawid i Maria jako Vanessa.
Tak.
Więc Dawid przyjeżdża do Vanessy, żeby oderwać się od Nowego Jorku i dokończyć swoją książkę.
W Szczecinie.
W Szczecinie, tak.
No proszę wymyślić.
<laughs>
Bo Polska to taki spokojny
Inny kraj.
Tak.
kraj, w którym można się skupić pod sosną albo jakąś brzozą.
<laughs>
No tak. Wierzbą.
Natomiast Maria, w związku z tym, że jej kontakt z rodziną albo wizerunek rodziny i uczucia do rodziny są bardzo silne, postanawia wziąć wolne z pracy i zaopiekować się swoim kuzynem.
Czyli taka typowa matka Polka, która chce umilić swojemu kuzynowi pobyt w Polsce,
W Polsce.
Zaopiekować się.
zaopiekować się nim, ugościć go
Czyli tak, spokoju
Tak i
porządnie.
David nie ma w związku z czym.
później właśnie różne sytuacje podczas sztuki wychodzą właśnie takie polsko, Taka polska ciocia, polska właśnie gościnność, tak.
Gościnność. To bardzo pięknie.
Okazuje się, że Dawid jest wegetarianinem, więc Maria kupuje mu tofu i przyrządza tofu.
No, czyli dużo różnych ciekawych rzeczy tam się dzieje, łącznie związanych z polskością i też tak chyba komediowo też ujętą, prawda? W pewnym sensie.
Tak, są komediowe wątki w bardzo poważnej sztuce. Maria dzieli się swoją tajemnicą, więc ujawnia tak bardzo osobistą tajemnicę, której nikomu nigdy nie powiedziała.
Taką osobistą, tak?
Mhm.
A Dawid nie jest do końca,
Tą osobą, którą jej powinna to powiedzieć.
który może nie jest tak zainteresowany tym i jego stosunek do rodziny i podejście do rodziny jest zupełnie inne, nawet definicja rodziny jest zupełnie inna niż dla Polski i dla Marii.
Niż ta polska.
Więc
I tutaj na tym to polega ten dramat, tak?
I
na tym polega ten dramat.
I proszę bardzo, Jessy Eisenberg to zobaczył. No to niesamowite. A powiedz mi, jak to się stało, że podjęłaś się takiej pracy, takiego zadania?
I jak to się stało też, że z takimi gwiazdami pracujesz?
No właśnie.
To była w jakimś sensie kwestia przypadku. <laughs> Przypadkiem nie było to, że asystentka Vanessy zadzwoniła do Fundacji Kościuszkowskiej, poszukując, gdzie ja pracuję.
Gdzie pracujesz?
Obecnie wzięłam przerwę na czas na pracę dla sztuki. Poszukiwali osoby, informacji o nauce języka polskiego. I to było jeszcze zanim zaczęły się próby z teatrem, czyli asystentka Vanessy prywatnie szukała kogoś, kto pomoże jej w języku polskim. Oczywiście nie przedstawiła się jako asystentka Vanessy Redgrave,
Asystent.
No i przychodzi gość do fundacji w czasie lunchu.
więc w czasie, tak, w czasie lunchu, tak, umówiłam się na spotkanie i tak, i przychodzi gość do fundacji, który
<laughs> Wywołał sensację.
sensację, taki niesamowite zaskoczenie wśród...
Bo ty nie wiedziałaś, kto to jest właściwie do końca, dopóki nie spotkałaś Vanessy osobiście.
Nie wiedziałam, tak, dopóki nie przyszła właśnie na to spotkanie nasze umówione, to po prostu spotykałam się z kimś, kto potrzebuje prywatnego nauczyciela języka polskiego.
Tak.
A jak dużo polskiego w tej sztuce słychać?
Są dwie sceny, w których są dialogi polskie, gdzie właśnie trzeci aktor, który gra, Nowojorczyk, Dan Oreskes, który mówi tylko po polsku w sztuce. On jest taksówkarzem i przyjacielem Vanessy, czyli taki jej
Mhm. Tak. Prawie domownik zapewne.
prawie domownik, tak w sztuce właśnie wychodzą sytuacje, które pokazują, jak blisko Vanessa z Z Danem, czyli Maria z Zenonem są, <laughs> tak.
Zenon, no proszę bardzo. Wow.
Czyli Zenon mówi tylko po polsku, Vanessa mówi,
Polsku. To mówi.
Vanessa mówi po polsku i po angielsku, bo
Tak.
zajmuje się gościem.
z Zenonem rozmawia po polsku, mieszka w Polsce, a z Jess, tak, czyli jak rozmawia po angielsku, to też stara się mówić jak najbardziej silnym akcentem
Po polsku, a z Davidem po angielsku. Tak. Tak.
Mhm.
i to jest też bardzo trudne.
No tak, o Boże, to też jest trudne. Musiałaś Vanessę nauczyć polskiego akcentu w jej rodzimym języku?
Jest jeszcze inna osoba, która zajmuje się nauką akcentów dla Amerykanów, czyli jest jeszcze oddzielna osoba.
Tak. A jak wam idzie nauka w takim każdym razie? Jak to jest?
I komu najlepiej idzie nauka?
No właśnie. Mają problemy jakieś? Czy mają największe może problemy?
Największe problemy mają z naszymi szy, czy albo si, ci, ży, y.
Czy? Ży. Mhm.
Ogólnie jest bardzo ciężkie, żeby takie twarde y mieć, uzyskać w czasie <laughs> naszych ćwiczeń.
Sobie czasami nie zdajemy sprawy, jak przez jakie tortury obcokrajowcy przechodzą,
Prawda?
Tak, pracuję na dwa różne sposoby.
musząc się nauczyć naszego języka.
Mhm.
Jedna część to są sesje, kiedy spotykam się albo z Vanessą, albo z Danem oddzielnie i uczę ich i pracujemy nad ich kwestią. A druga rzecz to jest w czasie sztuki robię notatki, czyli słucham i robię notatki i później mają, tak, uwagi.
Tak. I potem mają uwagi. Tak. Mhm. Paulino, powiedz nam, a jak sobie aktorzy radzą z nauką języka polskiego? Czy mają swoje triki, swoje sposoby, żeby jakoś to sobie poradzić sobie z tym bardzo, bardzo trudnym językiem?
Tak, mają całkowicie różne sposoby, więc mam inną metodę, z którą pracuję z Vanessą, zupełnie inną metodę, jaką pracuję z Danem. I próbowałam wykorzystywać różne metody i ustaliliśmy na początku, że żeby mi powiedzieli, że coś dla nich nie pracuje, to zmieniam metodę, bo mieliśmy bardzo mało czasu. Już teraz mamy ten czwartek, więc mieliśmy bardzo mało czasu, więc musiałam najefektywniejszą metodę wykorzystać. Dla Dana on sam fonetycznie pisze sobie, jak to po polsku słyszy.
I to nie wygląda jak polski, czy coś przypomina?
To nie wygląda jak polski, <laughs> ale słyszy coraz więcej, bo w czasie właśnie naszej współpracy poprawiał to na to, co dokładnie my słyszymy w języku polskim, z czego nie zdajemy sobie sprawy, <laughs> z czego ja
<laughs> Mm.
No to ciekawa sprawa.
sobie teraz zdaję sprawę. Natomiast Vanessa, tak jak ja napiszę to pół po angielsku, pół po polsku, tak jak właśnie my rozmawiałyśmy wcześniej, zminimalizowałam język polski, jeżeli chodzi o naszą gramatykę, o wypowiadanie tych samych spółgłosek, czyli na przykład jeżeli mamy ż, to jest tylko jedno ż, jedno u, jedno h.
I to ja myślę, że ona powinna to opatentować i wszyscy uczniowie w polskich szkołach będą jej wdzięczni <laughs> za to.
Tak myślę, owszem. Tak, dokładnie. Pewnie, że tak, to ułatwi sprawę.
A powiedz, Paulinko, czy oni rozumieją dokładnie, co mówią, czy uczą się tak, że tak powiem, ślepo tego tekstu na pamięć?
Więc poza tym materiałem, który musimy przygotować dla sztuki, uczą się również języka polskiego. Więc pracowaliśmy nad językiem polskim. Nie możemy się skupić tak dosłownie na nauce tego języka polskiego, ale dla celów sztuki, ponieważ to jest sztuka teatralna, zrozumienie jest bardzo ważne, więc muszą wszystko rozumieć. Pytają się bardzo dużo dodatkowych rzeczy, jeżeli chodzi o polską kulturę, polską historię, o to, dlaczego coś jest w jakiś sposób powiedziane, czy nie lepiej powiedzieć to w inny sposób.
Mhm.
Jest bardzo dużo pytań i bardzo duże zrozumienie.
A czy są w stanie na przykład z tobą porozmawiać, przeprowadzić jakąś prostą rozmowę w języku polskim?
Tak, czy już próbują.
Czasami już mamy takie, na przykład mogę dać przykład z wczoraj. Nie mogliśmy opuścić komentarzy, które dawał dyrektor sztuki, więc Dan odwrócił się do mnie i mówi, przepraszam. <laughs>
Ojej. Ale przekleństw ich nie uczysz, bo domyślam się, że no, jak się wspomina swoje młode lata i jeżeli spotykało się obcokrajowców, którzy chcieli nauczyć się czegoś po polsku, to
I ja,
To pierwsza rzecz <laughs> były przekleństwa.
jakimś dziwnym trafem pierwsze, co chcieli się nauczyć, to właśnie tak jest. Oni nie chcą.
dodatkowych przekleństw nie, wystarczy te, co mamy w sztuce.
Aha, tam już są! Uhu, jak im idzie?
Idzie im bardzo, bardzo dobrze, a jakkolwiek przekleństwa są najcięższe.
Naprawdę. No nie spytam, jakie dokładnie, nie?
A mnie jeszcze Nie, myślę, że antenie nie możemy o takich brzydkich rzeczach mówić dokładnie.
Nie. <laughs> Zapraszam na sztukę. <laughs>
A mnie ciekawi jeszcze to, jeżeli idzie Amerykanin na sztukę amerykańską do tego teatru zobaczyć The Revisionist, czy on rozumie, o co chodzi?
Tak.
Czy są jakieś subtitles na przykład?
Czy ma napisy, czy...
Większość sytuacji z kontekstu można się domyśleć, o co chodzi i co jest powiedziane w języku polskim. Kiedy Vanessa tłumaczy do Dawida, co mówi do Zenona, albo Zenon pyta się Vanessy, co powiedział Dawid.
No tak.
Aczkolwiek są sytuacje, które nie da się, które nie są przetłumaczone i z kontekstu raczej może się domyśleć, ale domyśli się raczej sytuacji, a
Mhm. I z kontekstu po prostu widz musi się domyślić, o co chodzi. Z tego, co się mówi.
Tak.
nie tego, co się mówi.
A ja mam jeszcze takie pytanie, które mnie od początku naszej rozmowy trapi. Jaką osobą jest Vanessa Redgrave? We współpracy, w kontaktach, w takich prywatnych?
Niesamowitą osobą. Vanessa Redgrave, Jessy Eisenberg, Dan Oreskes to są niesamowicie wielkie i niesamowicie skromne osoby. I mogłabym wymieniać w tym momencie bardzo dużo tak zalet i sytuacji, w których właśnie doświadczyłam tego, jakimi są osobami na co dzień.
I zalety.
Czyli prawdą jest to, że im ktoś jest większym artystą, tym ciekawszym, milszym i serdeczniejszym człowiekiem jest.
Albo na odwrót, im bardziej milszym, serdeczniejszym człowiekiem jest, tym większym
No właśnie.
Mhm.
artystą się staje.
Czyli co, premiera jest 28 lutego
Bo 28 lutego,
i sztuka będzie grana jak długo?
I gdzie?
przed prawie 2 miesiące z przedłużeniem.
I czy to będzie koniec twojej współpracy właśnie z tą grupą aktorów i w ogóle aktorami na Broadwayu i na Manhattanie?
Czy chciałabyś to jeszcze jakoś kiedyś jeszcze mieć taką okazję?
To było niesamowite doświadczenie i każdemu życzę takich <laughs> doświadczeń jak najczęściej. Na pewno będę współpracowała. Nie wiem jeszcze kiedy i w jakiej formie, ale zostaniemy w kontakcie i zobaczymy, co dobrego to przyniesie.
No to fantastycznie, fantastycznie. Gratulujemy Ci bardzo, Paulino. Ja to zazdroszczę.
No ja też.
Naprawdę, bo to wspaniała przygoda.
<laughs> Myślę, że wszyscy nasi widzowie.
Wszyscy nasi widzowie też, dokładnie.
Ja czuję się bardzo zachęcona do pójścia do teatru i obejrzenia tej sztuki.
Zapraszam na sztukę i jeżeli chodzi o informacje i bilety na sztukę, wszystko znajduje się na stronie www.therevisionist.com.
Dziękujemy Ci
Dziękujemy bardzo.
Zapraszam, dziękuję.
za udział w programie.